Rodzina!
Nie dajmy mu opuścić szkoły!
Poproszę o napęd parowy, załatwimy go.
Oczywiście!
Ogień zły!
Koleżka jest wściekły!
Trzymajcie się mocno! Nie! Ratuj nas! Ranki!
O nie! Macie pomysł, jak go zmusić, żeby zechciał zejść do katakumb? Bo nie sądzę, żeby prośba na coś się zdała.
Mam pewien pomysł. Dobra, słuchajcie, spotkajmy się przy drzwiach do katakumb w korytarzu.
Czegoś brakuje!
Hej, ty! Chodź tu! Uśmiech! Ble, to pewnie twój brzydszy profil, stary, ale nie wiem, czy drugi jest lepszy. Dalej!
Uratuję cię, Franki! Ja!
Nathan!
O! Nic mi nie jest. Kiedy dołączymy do reszty, to możemy nie mówić im, jak to dokładnie było?
<laughs> Mój bohater. Hej!
Popatrz, co mam.
Hej, popatrz na mnie! Spójrz tutaj! Sajlino, uważaj! Avio! Bonito!
Chyba przyda się wam mała pomoc.
Trzymaj się, Franki!
Chodźcie tu! Za mną, tędy!